Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes 3. Rozpoczynamy odcinek trzeci i również rozpoczynamy trzeci tydzień, więc tak się fajnie, ciekawie złożyło. I teraz tak, co my chcemy tutaj zrobić? Przede wszystkim wracamy naszym Kazimierzem do zamku i teraz tak, damy mu lunetę. Tu jest wiedza o plus 3, wiedza o 4, no to damy wiedzę plus 3 tej Tiris. Jeden punkt magii generuje, więc na pewno to damy jej również, a resztę niech on sobie tutaj trzyma. Ona na razie chodzi z tymi ifritami z tego obozu. Chodźmy jeszcze raz do obozu, zobaczymy, co tu jest. Gorgony. Nie będę brał gorgon. Pójdziemy teraz tak. Na pewno bym chciał strzelców wziąć. O. O. W ten sposób na razie. I z takim o, i jeszcze wstąpimy sobie od razu po pikinierów, bo czemu by nie. I pójdziemy sobie ich ulepszyć. Będzie taniej niż w zamku. I zastanawiam się, czy budować w ogóle te struktury z ulepszeniem w zamkach. To jeszcze pomyślę, zobaczymy, ale tu bardzo blisko jest ten fort na wzgórzu, więc zobaczymy, jak to się jeszcze potoczy. Tiris już zrobiła ruch. Pójdzie teraz pozbierać strzelców i złoto, natomiast Jenowa wychodzi na tej wyspie i zaraz tam odkryje teren, który tutaj się może znajdować. W zamku budujemy coś? Nie, bo nie ma kasy na tyle. Więc na razie kończymy turę. Fioletowy, o, wyszedł tutaj u nas. A skoro u nas wyszedł, to my sobie teraz tak. Sorsza jest dużo lepsza. Kupmy jej księgę zaklęć, kupmy jej to. Kupmy jeszcze trochę mnichów, żeby miała w razie czego. I zaatakujmy tego Zulusczakę. O, niestety uciekł. Niestety, szkoda. Ale no. No trudno. Dobra, teraz zróbmy tak. Zostawmy sobie tutaj wszystko.
Ona pójdzie z kolei sobie, tak myślę, żeby jako druga płynęła po morzu po prostu. Ta Jenowa teraz popłynie w tą stronę, a Sorsza sobie popłynie w tą stronę. Także myślę, że będzie dobry pomysł. Teraz tak. Nie stać nas na ulepszenie jeszcze. No to dobra, no. To na razie będziemy łazić w ten sposób. Chodźmy na mnóstwo żywiołaków. Tylko wcześniej jeszcze tutaj do pobojowiska. Po morale. No tak, zapomniałem, że trzeba złoto też do tego, dobra. O, może Jonowa nam tutaj teraz zdobędzie złoto. Tu są wysepki, tu są ciekawe... O, jakie fajne rzeczy tu są. Weźmy złoto. Super. Dobra, na razie nie budujemy nic. Zbieramy teraz kasę, żeby móc pokupować wszystko, co się da. O, tutaj w ogóle jest różowy. Tu chyba jest ten Iwan Grozny. Dokładnie, Iwan Groźny. Czatanga, jego stolica chyba, zgaduję. Fajnie byłoby mu to wziąć. Naprawdę. Czy będzie to możliwe? Zobaczymy. Na razie tak, zostawiamy łuczników w zamku. Poczekamy całą tą Sorszą, w sensie <laughs> Tyris i teraz tak, atakujemy żywiołaki. Boją się, no to ja ich gonić nie będę, bo oni są akurat dość mocni. Burzy zaatakuje, ale też się boją. No to oczywiście ich nie gonię. Dobra. Aha, tu już nic nie ma, tak? Ona to chyba po prostu już wcześniej spenetrowała, tak myślę. No dobra, chodźmy na te gorgony w takim razie. One są twarde bydlaki, ale będziemy mieli kamień, a kamienia jeszcze nie mamy, także naprawdę warto. A jak już zdobędziemy sobie ten kamień, wrócimy sobie potem naszym Kazimierzem, zawalczymy być może z wampirami i poczyścimy ten teren tutaj. No tam na razie się dostawać nie będę, ale może na statku sobie przepłyniemy, zdobędziemy zamek, zobaczymy. Taki pokrótce będzie plan na przyszłość. Natomiast Sorsza teraz idzie do statku. Będzie płynęła w tą stronę. Może tu popłynie, o, bo tu stoczni nie ma. Tu już była, tak?
To teraz niech jeszcze weźmie to, tabliczka i wejdzie na statek, a Tyris niech idzie do tych wiatraków. I zbudujmy sobie jeszcze bastion, żeby nam się tygodniowo więcej gryfów namnażało. A tutaj na razie... O, zróbmy ratusz, bo tu w ogóle ratusza przecież nie ma. Dobra. I kończymy na razie. No, już tam poszedł niestety, więc no... A tak chciałem te budki wziąć. Buty przyspieszenia przydałyby nam się. Zwłaszcza naszemu głównemu bohaterowi. O, i gorgony już nas zbiją, ale one... Mało ich jest, tylko 5. Twarde są te bydlaki, strasznie. Dobra, zabiję? Zabił. No i jeszcze szczęście dla naszych strzelców i super poszło. Teraz tak, teraz moglibyśmy iść na tych wampirzych lordów, chociaż ich jest dużo. Tyrys idzie pozbierać teraz tak. O, kryształy, super. Więcej kryształów, bardzo super. Koszary i pikinierzy. Dobra, a my to wszystko będziemy na razie składować do naszego głównego zamku, tak mi się wydaje. Dobra, 6 klejnotów. Nowa ziemia. No, nowa ziemia w sensie, dobra. Wchodzimy na statek, pozbiera to, pozbiera to. No i będziemy dalej płynąć w tą stronę. Może już róg mapy tu odkryję. I Sorsza teraz tak. Ona idzie po statek. Tak jak było w planie. Dobra, zróbmy sobie te ulepszenie pomalutku może, chociaż 7 aż tego kosztuje. Ale widzę... Dobra, na razie się wstrzymajmy jeszcze. Mamy czas, spokojnie. Póki co jakoś wielkie zagrożenie nam nie grozi. Bo tak, tutaj chodzili tylko po klucznika. Tu jest garnizon, tu jest grupa ognistych ptaków, więc tędy nam nikt nie przyjdzie. Z tej strony, no ewentualnie statkiem by można było przypłynąć, ale na razie nie wiem, czy ktoś statek jeszcze ma. Dlatego tak, zbudujmy sobie teraz statek dla naszej Szorszy i ona niech płynie w tą stronę. Ona sobie opłynie wyspy tutaj brytyjskie, ogarnie, co tam się znajduje.
Pusta skrzynia. Dobra. A Jenowa sobie płynie tu na górę. Teraz tak. Ona wzięła tutaj tych pikinierów i teraz wraca się do zamku, ale najpierw Kazimierz niech zrobi ruch. Niech sobie wejdzie tutaj w szczęście po drodze. W morale. I niech idzie na te wampiry już. A przy okazji, jak tu jest, zbudujemy teraz tych łuczników i sobie ich... O matko, jakie drogie! 2800 za ulepszenie. No dobra. I teraz sobie pójdziemy na te wampiry. W drzewo na razie nie wchodzę, z tego względu, że jak nasz bohater będzie już taki wykokszony na maksa i będzie ciężko o poziom, to wtedy sobie po prostu w to drzewo wejdziemy. A Tyris idzie zanieść to wojsko tam jemu. Tu w ogóle by się przydało zająć ten zamek. Mało, mało, mnóstwo parę. Dobra. To Kazimierz pozbiera teraz wszystkie pierdoły, które są tutaj. I potem pójdzie na Amsterdam. Taki mam plan teraz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, koniec ruchów, to puszczamy turę. Ten tu zbiera dalej. Boli mnie to, bo chciałem to wziąć wszystko, ale się nie dało niestety. O, dobra. Paru wampirów. Zróbmy tak. O. Moje imię jest Vlad Dracula, gospodin Transylwanii. Oferuję ci moją pomoc w wojnie z Turkami. Czy pozwolisz mi się do ciebie przyłączyć? Mam też dla ciebie mały upominek. Wampirzy lordowie chcą przyłączyć się do twojej armii, aby zakosztować wesołego życia żołnierza. Czy zgodzisz się na to? No oczywiście, że się zgodzę. Czyli nie trzeba z nimi walczyć, spoko. I kaptur wampira. No to mamy już dwa kaptury wampira w tej chwili. <laughs> Dobra, dajmy Tiris te wampiry. Niech ona z nimi łazi. Dobra, kaptury wampira na razie zostawię naszemu głównemu bohaterowi. Jeżeli byśmy kiedyś jakiegoś nekromantę mieli do kupna na przykład, albo coś. Ona ma logistykę fajnie. No to wtedy byśmy pomyśleli właśnie o tym twój artefakcie wampira, o po prostu o którym wspominam przy każdej serii z Heroesów, no nie? Nie ma serii, żebym nie powiedział o tym artefakcie, bo on jest po prostu super.
Dobra, mamy wiedzę. On tu był. To teraz idzie na dziki. Jenowa idzie po to. Niech to drewno weźmie. Może jakaś kubka z dużą ilością drewna będzie, zobaczymy. Tyris z kolei niech sobie teraz popłynie tędy. Witacie miasto Kopenhaga. Na morzu. Spoko. I Tyris też idzie po wiedzę. Dobra. Czy coś kupujemy? Czy budujemy cokolwiek? Na razie nie budujmy. Na razie puśćmy turę. Iwan Groźny tam się przechadza. Z dzikami walczymy, żeby dostawać doświadczenie. O, już balista dużo wzięła nam tego życia w sensie. No, nasi strzelcy teraz to już potęga. Dobra, teraz już dużo będzie nam kamienia przychodzić. Tu są orkowie dużo, ale oni strzelają, więc z nimi nie walczymy. Jaka tu jest chatka czarownicy? Aha, odkrywanie. Ja tu nie wszedłem tą. Tyris, no to nasz główny bohater w tej chwili jest słaby jak nie wiem. No to teraz musimy brać mądrość, żeby mógł czarować jakoś potężnie, bo inaczej to będzie po prostu słabo. Dobra, ona niech się ustawi w tym ogródku i niech czeka na następny tydzień. 10 drewna, dobra, wychodzimy. A ona sobie tutaj... Tu jest jakiś monolit wyjścia. Jesteśmy druidami. Wiadomość zawarta w tej butelce jest przeznaczona dla tego, kto ma ją odnaleźć. Rzecz jasna, musisz być nim ty, skoro ją znalazłeś. Mhm. I tyle. Dobra. Czterolistna koniczyna, więcej szczęścia. Super. To nią teraz będziemy płynąć. Weźmie tylko skrzynkę i będzie płynąć tutaj w dół. Odkryje te tereny tutaj. A Jenowa będzie tu na górze odkrywać na razie. Budujemy coś? Nie budujemy, bo na razie oszczędzamy. Portal chwały można zrobić w drugim zamku.
No to robimy. Niech się już namnażają. No dobra, no straciłem 20 tysięcy, ale no będziemy mieli tyle aniołów, że to naprawdę warto. Mamy jeszcze tą sakwę u Kazimierza, która nam daje 1000 złota. Mamy jeszcze 350 od Jenowy, więc no nie jest źle tak naprawdę. Całkiem dobrze idzie. Coś tu ulepszamy? Na razie nie. Na razie sobie skończmy turę. Iwan Groźny tutaj chodzi. Ifrit, przyrost plus 5. A tu jest parę aniołów. Czy my chcemy walczyć z paroma aniołami? Dajmy moc. Dobra, może zawalczymy sobie. O matko, Archanioł jest. Ja to przegram. Trzeba Archanioła zatłuc, bo on może wskrzeszać. Ile mu zostało życia? 99. O, dobrze. No jeszcze a te anioły mają takie morale, że to jest po prostu 76, 200. Dobra, tego prawie zabijemy. O! Ale matko, ja nie pomyślałem, że on może mieć ulepszoną grupkę przecież. 1000 to doświadczenia, ale jakie straty, no. No i mądrość, no i super. I mamy cały set zrobiony. O! To daje plus 4, a wiedzę o 5. To jak najbardziej chętnie go wezmę. Arcymagowie. Nie, za słabi są. Nie przekonują mnie. Znaczy dobra jednostka strzelająca, no nie ma ograniczeń w walce wręcz również. Więc zadają takie same obrażenia w odległość jak w walce w zwarciu. No ale jednak jak były jakieś smoki, anioły, diabły, no to tak, wtedy bym wziął, na pewno. Ale tak to. Fajny mieczyk. Biorę go oczywiście.
I teraz płyniemy tutaj do cieśniny. Wpłyniemy sobie w Morze Śródziemne. Taki plan. Mamy nowy tydzień. Dobrze. Puszczamy turę. Tu niebieski znowu łazi. My idziemy po atak. Idziemy powalczyć z kościejami. Gonimy, bo trzeba doświadczenie zdobywać, no nie? 222, ale zawsze coś. No i super. Tu już teren jest wyczyszczony, nasz. Nasz teren jest już wyczyszczony, więc wróćmy się teraz do zamku. Nakupmy trochę wojska i pójdziemy może na Amsterdam. Jak się uda jakoś. Tutaj zostawimy teraz tych strzelców i idźmy na popikinierów. Idziemy dalej w drogę. Tutaj też nie była, to też niech sobie weźmie. Musi iść do wiatraków teraz i potem jeszcze pozbiera tu. I będzie git. Dobra, miecz. On daje ile? On daje plus 3. Więc całkiem sporo. Natomiast Sorsza. Cieśnina Gibraltarska. Jestem cesarzem Francji uwięzionym na Korsyce. Uwolnij mnie, a przyłączę się do ciebie. Jestem doświadczonym dowódcą. Wataha halabardników. Wataha. No, jakiś silny bohater może być, więc może dojdziemy tam tym naszym Kazimierzem, co? W niedalekiej przyszłości. Bo nie, no dobra, w zamkach na razie nie buduję nic. Tam niebieski łazi, czyli niebieski jest... O, tu jest zamek. Nowosybirsk. I tu jest zamek niebieskiego chyba, bo on tam wchodził. Nie, on tu chyba łaził. Nie, to jest niczyj, bo jest szary, tak. O, czyli tutaj... No niebieski widzę się wylał chyba, bo niebieski to był Afryka, a tak naprawdę się przeniósł aż tutaj. Teraz pytanie, gdzie jest brązowy, gdzie jest Lucyfer, bo to będzie największe pytanie, no nie? On jest chyba najbardziej niebezpiecznym bohaterem ze wszystkich. Teraz tak, Tyris idzie tu, idzie tu, idzie tu. I jeszcze potem tu. Super.
Super. Sobie wszystko Jenowa teraz odkrywa. Odkryje cały ten teren, co jest tutaj. I no. Będzie dobrze. Popłynie potem tu. Tu jest jakiś ląd. Być może Arktyka właśnie. Sorsza co robi? Sorsza niech sobie wyjdzie na razie. Chociaż ja wiem, że ona tu będzie wychodzić. Niech pozbiera puste skrzynie. O, tutaj 1500. Tu jest fajna tarcza. Czy ona zdąży tu wejść i wyjść? To jest zamek Al-Kahira. Nekropolis. Dobra, zdąży. Musi zdążyć. Weźmie tarczę, wróci się do naszemu głównemu bohaterowi i będzie dobrze. Coś budujemy? Nie. Na razie nie budujemy. Tu brązowy. Tu różowy. Dobra. Kupmy sobie archanioły, kupmy sobie tych. Świeże konie, super. Weźmy sobie jeszcze tych. O. Kupmy sobie jeszcze tych. I chodźmy... Momencik. Chodźmy tu. I chodźmy sobie ulepszyć. Czy się da coś ulepszyć? Da się coś ulepszyć, ale nie anioły. Niestety. No ale no cóż. I tak jest dobrze, naprawdę, bo mamy już anioły. Możemy atakować Amsterdam. Będziemy mieli kolejny zamek. I teraz ona zaniesie Tyris już. Tu nie była. No to niech tu idzie oczywiście jeszcze. Jeszcze tu. Tu nie była. No niech ona też się trochę wzmocni, bo możliwe, że też będzie toczyć walki, jak nasz główny bohater uda się w jakąś podróż większą. Parę gargulców. Ona nie ma księgi zaklęć niestety. No szkoda, bo zająłbym. Aha, zamek o nazwie Arktyka. No dobra, no można i tak. Jest, tarcza potępionych. Ona co daje? Obrony. Obrona o 6. No to dobra. Wzięła i wracamy. Pozbiera tutaj co się da i niech sobie wyjdzie w takim razie, bo jej teraz stracić nie można. Dobra, nic nie kupujemy. Zakończmy turę. Tu brązowy idzie.
Ten Iwan Groźny tam się cały czas pelęta. Dobra, i w tym miejscu zakończmy odcinek. Następny odcinek zaczniemy od zdobycia Amsterdamu. Będziemy go rozbudować. Rozbudowywać, znaczy się. No i postaramy się tutaj Sorszą dostarczyć naszemu bohaterowi tą tarczę. A Jenowa odkryje sobie tu Arktykę, popłynie wzdłuż i wróci do nas z mieczykiem. Taki jest plan na przyszły odcinek. A póki co wielkie dzięki Wam za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.